Jak tutaj jest. Jeżeli chcemy Pana Boga uszanować i, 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 i sobie na duszy krzywdy nie robić. W Kościele należy nie kłaniać się nikomu. Kościół to miejsce modlitwy i wszyscy są tam równi. Trzy. Rozmawiając z osobami zajmującymi jakieś stanowisko, powinno się dawać im należny tytuł i przemawiać uprzejmie. Na przykład pan doktor będzie łaskaw, a nie panie ja chcę. Nie należy nigdy podawać naprzód ręki osobie wyższej stanowiskiem. Było zaznaczone. Przy rozmowie nie należy trzymać rąk w kieszeniach lub w założonych w tył, lecz stać prosto jak żołnierz na rozkaz. No, dzisiaj różne Dudy, Tuski będą rozmawiać, czy kto tam jeszcze, z jakich ja przykładów podawałem, a pan Żytnicki, różni tacy będą rozmawiać z łapami w kieszeni, pan Hewusz tak i inne, inne tego typu osobistości. I nie tylko. Wśród salezjanów garniturowych księży też się tacy na pewno znajdą. Szliśmy, byliśmy małymi chłopcami, w Ostrowie z bratem szedłem. Naprzeciwko nas szedł pan dyrektor szkoły, pan Grzęda ze swoją żoną, Mieczysław Grzęda, Zofia Grzęda, pan Mieczysław, bo już nie żyje. I szliśmy i za sobą mieliśmy rodziców, ja szedłem z bratem yy, i pozdrowiliśmy państwa, państwa. Oboje byli naszym nauczycielem, pan dyrektor szkoły, jego żona nauczycielką. Z tym, że z rękoma w kieszeni albo ręką w kieszeni. Mama nas tak. Kto was wychował? Jaki wstyd. Ja was tak nie wychowywałam. To do dziś, do, do końca życia będę pamiętać. Miejsce, w którym mama tak nas tam zrugała, że, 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 że zapamiętałem. Także warto, jak się zwraca uwagę, tam czy dzieci macie, czy wnuki, to już tak, jak już zwracać uwagę, to tak, żeby, żeby poszło na całe życie. A nie zawsze się wypowiada formułę zapamiętaj to sobie na całe życie, więc warto tak zwrócić uwagę, że, że ja już chyba od tego czasu już z ręką w kieszeni nikogo nie, nie pozdrowiłem. I od mamy to pamiętam. Od mamy. Nie należy nigdy, to przeczytałem. Oczywiście to są sprawy, no jak tu się naruszy, to trudno mówić o grzechu śmiertelnym, czy, czy w ogóle będzie o grzechu. O grzechu tak, jak najbardziej, ale, ale ranga grzechu będzie, no bo to są sprawy, sprawy w zależności od tego, kto gdzie, jak, jak się wychował, tak? Kto nas wychowywał. Towarzysząc osobie wyższej stanowiskiem należy iść po lewej stronie.
Towarzysząc osobie wyższej stanowiskiem, należy iść po lewej stronie, a jej zostawić stronę prawą.
Niezależnie od tego, czy się idzie jed,
Jeśli się idzie samo, samotrzeć, pewnie samotnie, to środkowe miejsce powinno się dać osobie najwyższej rangą, a prawą stronę zostawić dla drugiej osoby najbliższej jej stanowiskiem. Jakby należało tłumaczyć zasadę, że osobie wyższej stanowiskiem, czyli można przyjąć godnością, mieć po prawej stronie, że jestem wtedy tym, który prawą ręką ochrania i broni.
a nie jest to jednocześnie zależy, zależne od tego, czy się idzie brzegiem chodnika, czy, czy wewnętrzną.
No, tu są, ja czytam te rady, które tu są, po szczegóły można do pana, do, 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 pan Krajski pokazywał chyba też lekturę, nie wiem, czy ja ją miałem, chyba biskup Pelczar albo za czasów biskupa Pelczara były, były zasady savoir-vivre napisane też do przestrzegania dla kapłanów. Z nami, z Salezjanami, to no, no jakieś tam zasady nam w seminarium mówiono, ale bym powiedział, że to słabo, słabo to było. Zresztą to też jak, jak spotykacie, jak widzicie nieraz duchownych, widzicie nieraz czcigodni wierni diecezjalnych, to oni inaczej chodzą. My to jesteśmy, ja na przykład to jestem taki, no nie wiem jakby to nazywać, taki, nazwać, że swobodny czy luzak, swobodny to jeszcze jest tak, no brak jest po prostu tej, tej, tej formacji takiej szlachetnej. Jak mieliśmy, w, przyjeżdżał do nas do seminarium ksiądz, żyje dalej, odprawia mszę świętą w rycie rzymskim, ksiądz Augustyn Dziędziel, salezjanin, zastępował tam w czasach perelowskich, komunistycznych generała z Rzymu, jak nie było struktur tutaj, tych przełożenia z Rzymu na, na Polskę. Jak on przyjeżdżał, to miał maniery takie, miał doktorat z prawa, jak, znaczy od razu się widziało taką książęcość, tylko że ona przeszkadzała, bo tak mieliśmy takie przekonanie, że no dobrze, to tutaj tak ksiądz tak jest godny, a ten jak pójdziemy grać tam w piłkę czy bawić się, tak się ksiądz będzie zachowywał taki. Tak. W każdym razie jak siedział. To... Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj mi się wyświetla e, okienko, e, ksiądz, e, nawet znam osobę, która chyba na jakieś seminarium chodzi, o ksiądz profesor Lochamp de Berrier, prawnik, kapłan jest u R M F radio, czy takie wywiady, to Mazurek to prowadzi, taki, taki trochę szurnięty się na winie znał, jak sieci czytałem, a teraz to tak różno, taki, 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 taki błazenek trochę. W każdym razie ksiądz Lochamp, Lochamp de Berrier tam siedzi, e, e, sutana, no nie ma tego, jak że tutaj ma coś rozpięte, tylko tu kołnierzyk biały tak elegancko wystawiony, w każdym razie tak, tak ręce trzyma, tak. No pewnie też tam tak. No tak należy. Tak. Są miejsca, gdzie tak, gdzie tak należy, nie można się zachować jakoś tak. Nie wypada, no. Ale tu jest o tej stronie. Towarzysząc osobie wyższej stanowiskiem, należy iść po lewej stronie, a jej zostawić stronę prawą. Czyli ja bym to mówię, tak tłumaczył, że jej zostawić stronę prawą, czyli jest po naszej prawicy. I gdyby pytać, no to będzie podobnie jak mężczyzna idzie ze swoją żoną. To jak jest mańkutem, to w, w której, po której stronie ma żonę?
Po swojej prawej.
Prawej. Tak samo jak, jakbym był leworęczny i się będę witać z tobą, a jestem mańkutem, to którą ręką się mam przywitać?
Prawej.
Prawą, a jestem mańkutem. Mój brat nas przekonywał, bo po ślubie wziął swoją, czy na ślubie miał żonę odwrotnie i, i miał tak w głowie namieszane, że nas przekonywał, to nie ma znaczenia. To czy ja po tej, czy po tej, to jest wszystko dobrze, to, to, to samo. Także tu należałoby tłumaczyć, że, że mam osobę godniejszą, to jestem z jej strony lewej po to, żeby ją mieć po prawej stronie, bo prawa ręka jest silniejsza, więc jakby trzeba obronić, przepuścić, poprosić, to idzie po mojej prawej stronie. Jak idziemy we, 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 we troje, to godniejsza osoba idzie
Najgodniejsza po środku, a kolejna z prawej.
po środku. Więc jak idzie dwoje wiernych pan, jakaś niewiasta z Łęckich, a z których to Łęckich, by pani zapytała, idzie kapłan i, i pan ministrant, to niewiasta powinna się jak najbardziej wepchnąć do środka?
Nie.
Nie, no nie powinna tak robić. Chociaż być może by jej to bardzo pasowało. Tylko mieć kapłana w środku i z jednej i, i z drugiej strony. I wtedy, i wtedy z prawej strony kapłana idzie druga osoba według Według godności. No to wiem, teraz będzie właśnie rzucanie losów, czy kto jest godniejszy, czy jakoś to by należało znaleźć. Jeśli idzie się samotnie, to środkowe miejsce powinno się dać osobie najwyższej rangą, a prawą stronę zostawić dla drugiej osoby najbliższej jej stanowiskiem. Wchodząc do domu z osobą wyższą stanowiskiem, należy otworzyć jej drzwi i puścić ją naprzód. Na Wronieckiej yy, mogli czcigodni wierni zauważyć, zawsze chodziłem pierwszy. Z jakiego powodu?
No, ksiądz był u siebie.
Byłem u siebie, to jedno, a byliśmy też na terenie, w którym nie mogłem cię zapewnić, że nie dostaniesz, jeśli nie pałką w głowę, to że ktoś cię nie przywita jakimś, jakimś wyzwiskiem czy czymkolwiek. W związku z tym idę pierwszy po to, żeby
Ochraniać.
wziąć to na siebie, tak?
Na siebie.
Bo jestem gospodarzem. Unikać należy następujących niestosowności. Plucia na podłogę. Pluć należy w chustkę od nosa. No więc tych przypadków raczej się dzisiaj już nie widzi. Czy spotkaliście się jeszcze, czcigodni wierni, z masowym pluciem? W szkole pamiętam, żeśmy pluli.
Na ulicy.
Nie żeśmy, tylko że, że, że chłopcy pluli.
No, na ulicy zdarza się.
Zdarzyło się, ale, ale ksiądz tu, jak pamiętamy, pamiętacie z katechizmu, to mówi, że nie wolno pluć w kościele, czyli że pluli, że pluli. Że sto lat temu poziom był kultury taki, jak się czegoś tam najadł, czy, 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 czy to, to po prostu pluł. Więc nie należy tego czynić. Jeżeli to jest pluć, należy w chustkę od nosa. Otwieraniu ust przy słuchaniu. <laughs> Sobie to trudno wyobrazić, ale czasem tak jest, że ktoś słucha, że coś tak roz, roz, tak, że roz, roz, rozdziabie, rozdziabie, tak.
Tak się zasłucha, że aż zapomni gębę zamknąć.
Otwieraniu ust przy słuchaniu, głośnego śmiechu, głośnego śmiechu. Ho, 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 ho. Czy niewiasty się potrafią zbyt głośno śmiać?
No, czasem tak.
Czasem tak, też potrafią.
Zależy jak,
Zbyt głośnej rozmowy w towarzystwie, no jest kłopot właśnie, jak się y, słabiej słyszy, to wtedy się też y, od razu zwiększa intensywność i raczej tak działa, że słabiej słyszymy, głośniej mówimy, bo nam się wydaje, że słabo słyszymy siebie, to inni nas też słabo słyszą, tak?
że tak, mogą nas nie słychać.